Łaskę i pokój wam, moi kochani. Moja książka Wejdź do świątyni zmienia życie ludzi. Książka o uwielbieniu i modlitwie i osobistym poznaniu Boga, która jest kontynuacją mojej pierwszej książki bestsellerowej Zbuduj mi świątynię. Ta, jeśli pamiętacie tamtą książkę i wiem, że ona zmieniła wasze życie, to ta jest o niebo lepsza. Polecam. Dzisiaj kontynuuję to, co mówiłem w pierwszych poprzednich dwóch odcinkach, ten jest trzeci i mowa jest o byciu w Ojcu i poznaniu Ojca. Czy ty wiesz, że Jezus szczycił się tym, że jest z Ojcem? On mówił, to co ja czynię, to nie ja, tylko Ojciec czyni i dokonuje tych dzieł. Ja robię to, co widzę, co On robi. Czyli mówił, że w Ojcu jest niezgłębione źródło wszelkiej mocy i namaszczenia. Dlatego bycie w Ojcu i poznanie Ojca było tak ważnym też w mowie Jezusa podczas ostatniej wieczerzy i w ogóle w ostatnich dniach. To o tym mówi Ewangelia Jana jakby od 13 po 17 rozdział. Jeśli przeczytacie, zwracając uwagę w tych trzech rozdziałach, czterech, ile razy Jezus wspomina Ojca, będziecie zaskoczeni. Bóg Ojciec stworzył nas i my jesteśmy Jego dziećmi. I wszyscy są pogubieni i zagubieni. Bóg Ojciec chce nas mieć z powrotem. Dlatego Ewangelia Jana, 14 rozdział, 18 werset mówi: nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Nie zostawię was sierotami. Jezus mówi to nie w kontekście tego, że tylko On odchodzi i go już nie będzie. On wcześniej, w poprzednich odcinkach mówił, kto mnie widział, ten Ojca widział. Cały czas wskazywał to, że poznając Jezusa, poznajemy Ojca i nagle On mówi, nie zostawię was sierotami. Ludzie od upadku Adama i Ewy zostali sierotami. I bycie sierotą to jest główna przyczyna wszystkich nieszczęść, które są na kuli ziemskiej. Sierota nigdy nie dostawał prezentów dobrych, może jakieś tam byle co czasem Dostawał, ale możliwe, że nie to, o czym marzył. Sierota od swojej młodości, kiedy zaczyna żyć samodzielnie, walczy o życie i potrafi po prostu zepchnąć na margines każdego, kto stoi na jego drodze. Sieroctwo jest czymś strasznym, co dzisiaj działa w Kościele. Często ludzie, którzy nie poznali Ojca Niebieskiego i Jego miłości, zachowują się jak sieroty, które chcą poznać albo spodobać się Bogu poprzez swoje starania. A Jezus mówi, nie zostawię was sierotami. On nie chce, żebyśmy my byli sierotami, żebyśmy my zachowywali się jako sieroty. Ja pamiętam, utkwiła mi w pamięci historia kiedyś w Lwowie, jeszcze będąc studentem, szedłem gdzieś tam skądś, w ogóle nie pamiętam gdzie, po co, jak szedłem. Nie wiedząc o tym, mijałem sierociniec. I widziałem dzieci, które szły ze swoją panią, dzieci z sierocińca, jak później się okazało. Taka grupa, około 20 osób, tak szła obok mnie i któreś dziecko mi tak nieśmiało machnęło i ja do nich odezwałem się. Cześć, krasnale! I tam, cześć, maluchy! I nagle po tym moim takim serdecznym przywitaniu moje nogi zostały oblepione tymi dziećmi. Na każdej nodze było kilka, nie wiem, cztery, pięcioro może dzieciaków, którzy wczepili się w moje nogi i tak jakby miałem wrażenie, że chcieli zostać zabrane, prawda, do domu, być w domu, bo jakiś dobry wujek, może to jest akurat mój tata, prawda? Mogli tak myśleć. Pani, przepraszając, odlepiała te dzieciaki ode mnie, a ja później, idąc w swoich sprawach, płakałem. To mnie tak dotknęło, jakby do dzisiaj mam w pamięci, w umyśle ten obraz, czym jest sierota, który się chwyca wszystkiego. Świat, który napełniony jest sierotami, mówi tak: jeśli chcesz być kimś, pokaż coś, zrób coś, żeby być ważnym. I my wszyscy pędzimy, żeby udowodnić sobie albo innym, że jestem kimś ważnym, bo zrobiłem coś ważnego. I to sieroctwo nas niszczy, tak naprawdę. My nie żyjemy dla siebie, my żyjemy tak jakby <laughs> dla ludzi, którzy nas obserwują albo nie obserwują, żeby im coś udowodnić, że jestem kimś ważnym. Ale gdybyśmy znali Ojca i Jego miłość, ten duch sieroctwa, nie pchałby nas w takim kierunku, byśmy żyli w pokoju i w miłości dla siebie. On mówi, nie zostawię was sierotami. I od razu potem jest 20 werset, w którym mówi Jezus, owego dnia poznacie, że jestem w Ojcu moim i wy we mnie, a ja was. Owego dnia. On mówi też o duchu, który miał na nich stąpić. Też mówi o owym dniu. I to jest ciekawe, że jeśli czytać w kontekście, tutaj jest też mowa o zesłaniu Ducha Świętego, o Dniu Pięćdziesiątnicy. I mówi, owego dnia poznacie, że jestem w Ojcu moim i wy we mnie, czyli my, ja jestem w Jezusie, Jezus jest w Ojcu. Co to znaczy modlić się w imieniu Jezusa? To znaczy, że ja będąc w Jezusie przychodzę do Ojca jak Jego Syn. Jestem Jego Synem, będąc w Jezusie. I ja modlę się tak, jak Jezus modlił się przy grobie Łazarza, mówiąc: wiem, Ojcze, że zawsze wysłuchujesz moich modlitw. Jezus mówił to z pewnością, mówiąc o swoim Ojcu. I my, którzy poznajemy Jezusa i jesteśmy w Nim przez łaskę, możemy mówić tak samo. Możemy mówić: wiem, że Ty wysłuchujesz zawsze moich modlitw. I tutaj jest wymagane objawienie, objawienie o Jezusie, objawienie o zbawieniu z łaski, o usprawiedliwieniu, o tym, że ja jestem, Ty jesteś w Jezusie i dzięki temu możesz przychodzić do Ojca. I 21. Kto ma przykazanie moje i przestrzega ich, ten mnie miłuje, a kto mnie miłuje, tego też będzie miłował Ojciec i ja miłować go będę i objawię mu samego siebie. Kto ma przykazanie moje. Jezus mówi o swoich przykazaniach. On tutaj nie mówi o przykazaniach mojżeszowych. I przykazaniami Jezusa to są przykazania, które On powiedział na początku tej całej przemowy, tego nauczania, ostatecznego swojego nauczania przed krzyżem. 13:34. Nowe przykazania daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem, abyście się wy wzajemnie miłowali. Tutaj słowo przykazanie jest greckim słowem, które powinno się tłumaczyć nowe prawo daję wam. Nie nowe przykazanie na zasadzie przykazania, które nowe przykazanie, które dodajemy do dekalogu albo w ogóle do całego prawa mojżeszowego. On mówi, to nie są dodatkowe przykazania, to jest nowe prawo, jest życie pod łaską jest kierowane jakby nowym prawem miłości. Bóg cię kocha, ty kochasz Boga, ty kochasz bliźniego. Będąc w miłości, będąc w łasce, ty nie możesz żyć jak ostatni drań, który ignoruje ludzi wokół siebie. Ty zaczynasz kochać i nieść miłość. Psalm 139, od 13 po 15 werset. Bo Ty stworzyłeś nerki moje, ukształtowałeś mnie w łonie matki mojej. Wysławiam Cię za to, że cudownie mnie stworzyłeś. Cudowne są dzieła Twoje i duszę moją znasz dokładnie. Żadna kość moja nie była ukryta przed Tobą, choć powstałem w ukryciu, utkany w głębiach ziemi. Oczy Twoje widziały czyny moje, w księdze Twoje zapisane były wszystkie dni przyszłe, gdy jeszcze żadnego z nich nie było. Bóg Ciebie stworzył. Bóg nas formował. Będąc Ojcem, On Ciebie formował, lepił palcami jak garncarz, stworzył nas i później, kiedy straciliśmy tę relację z Bogiem i staliśmy się jakby dziećmi diabła, tak jak mówi list do Efezjan, to później, żeby wrócić do Ojca, musimy odrodzić się na nowo. Musimy być narodzeni znów. I rodząc się w Jezusie, wierząc w Jezusa, ty się rodzisz na nowo. Kiedy wierzysz, że jest twoim Zbawicielem, Jezus jest Panem, Jezus jest Adonai, Jezus jest Bogiem. Wierząc w to, ty rodzisz się na nowo, wiedząc, że On jest Panem i że On przebaczył twoje grzechy. Kiedy ty pokładasz nadzieję w Nim, rodzisz się na nowo i stajesz się z powrotem dzieckiem, dzieckiem Boga. Więc Ojciec dał Syna, <laughs> byśmy my mogli wrócić do Niego. Był pierworodny wśród umarłych, żeby jakby starszy brat Jezus Chrystus przychodzi po nas i swoje rodzeństwo niegrzeczne, nieposłuszne z powrotem zaprowadza do taty. Byliśmy pogubieni, ale On nas znalazł. Jezus mało mówił o swoim Ojcu, tak jakby opisywał. To jest ciekawe, że mało jest takich słów, że no mój ojciec jest taki, a taki. Kilka fragmentów takich, które są znane, my kojarzymy. I ja dwa przeczytam, teraz przeczytajmy w Ewangelii Mateusza, zaraz zobaczymy, dlaczego Jezus tak dużo nie opisywał swojego Ojca.
Mateusza 7,11. Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da dobre rzeczy tym, którzy go proszą. Tutaj Jezus opisuje, że Ojciec jest tym, który kocha dawać, jest dawcą. Dawać dobre rzeczy, tym bardziej, kiedy o to prosimy. Ja dzisiaj otrzymałem fajną wiadomość od kobiety. Możliwe, że słyszeliście, jak w którymś grudniowym odcinku opowiadałem, jak szukając prezenty dla mojej rodziny, ja wpadłem do pewnej warszawskiej perfumerii, gdzie akurat była właścicielka tej perfumerii, która jest znana w środowisku, która się zna na rzeczach, i ona ze mną zaczęła rozmawiać, rozmawialiśmy. I zeszło jakoś na duchowe tematy. I ja w pewnym momencie patrzę, że tam stoi czwórka kobiet, które tam pracują, i ja powiedziałem do tej właścicielki, mówię, chciałbym się pomodlić za tę panią, czy mogę? I ona nagle, oczywiście, oczywiście. I cała perfumeria, cała ta ekipa została dla czegoś poruszona w bardzo mocny sposób. Okazało się, że ta kobieta, bardzo fajna, sympatyczna kobieta, miała raka i leczyła się i wszyscy tym byli przygnębieni, to chyba nie wiem, który to był etap, ale nie było dobrze. I ja zebrałem, powiedzieli, gdzie możemy usiąść, ja zebrałem ją na modlitwę, modliłem się i głosiłem jej Ewangelię, ona powtórzyła, pomodliła się o przyjęcie Jezusa jako Zbawiciela, w ogóle okazała się jakby tak ogólnie wierzącą, nie była ateistką, była katoliczką, która kochała Boga. Ale tutaj jakby pozwoliłem jej dotknąć tej rzeczywistości. Modliłem się o uzdrowienie później. Regularnie tam przychodziłem porozmawiać, pomodlić się, posiedzieć, pogłosić. I dzisiaj otrzymałem informację, to już drugie badanie. Jedne badania były gdzieś tam ciut później, były w miarę. Dzisiaj otrzymałem wiadomość, że jest okej, że jest dobrze. Bóg jest dobry, Ojciec odpowiada na modlitwę i Bóg dotyka te wszystkie sieroty, które czasami spotykamy gdzieś tam na dworzu, nie wiem, na ulicy. Co ciekawe, ta pani, za którą się modliłem, powiedziała, że kiedy wszedłem do perfumerii, ona była czymś dotknięta. Mówi, ze mną tak jakby coś weszło. Ona nie widziała, co on mówi, tak jakby coś weszło z tobą. I To był Duch Święty. I ona mówi, ja cały czas śledziłem, patrzyłem, mówię, że coś, myślałem, coś w tym Panu jest. I kiedy tak proroczo zareagowałem i modliłem się w taki proroczy sposób, okazało się, że ona poczuła, jak razem ze mną przyszedł Bóg, a Bogu zależało na tej drogocennej duszy, żeby ją dotknąć i dać dobry dar. Chwała Jezusowi. Mateusza 6,26. Spójrzcie na ptaki w powietrzu, nie sieją ani nie żną, ale Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one? Popatrzeć na ptaki niebieskie, które rzeczywiście <laughs> nie chodzą do pracy, nie bierze rano teczki i mówi, idę, kochana, idę do roboty, na robotę dzisiaj, do biura czy coś tam, tak? Tylko w ogóle ma inny tryb życia, po prostu nic z tych rzeczy nie robi, a jest zawsze syty. I o ileż bardziej ważny jesteś ty. Jezus w ten sposób pokazuje, Bóg nas kocha, Bóg jest dobrym Ojcem. I taki ostatni werset, który jest bardzo ważny, żebyś w nas zapadł i w nas pracował, że Bóg jest dobrym Ojcem. W Starym Testamencie objawienie było cząstkowe. To było objawienie w cieniu. Cząstkowe objawienie, gdzie starotestamentalnym prorokom niektóre rzeczy nie układały się w głowę i prorokowanie było cząstkowe. Cząstkowe było poznanie Boga tylko jako sędziego i nigdy oni prawie nigdy nie widzieli w Bogu tego dobrego Ojca. Dlaczego tak było? Dlatego, że pełnię objawienia przyniósł Jezus. I co Jezus powiedział o Ojcu, o tym Ojcu Starego Testamentu, o którym znamy bardzo cząstkową informację, bo taki był jakby duch proroczy. Proroctwa nie są nigdy w pełni, w 100% dokładne i opisujące absolutnie wszystko. I tak jak mówiłem w wcześniejszych fragmentach 14, Jana 14, 8, 9, rzekł mu Filip, Panie, pokaż nam Ojca, a wystarczy nam. Odpowiedział mu Jezus, tak długo jestem z wami, nie poznałeś mnie, Filipie, kto mnie widział, widział Ojca. Jak możesz mówić, pokaż nam Ojca? Kto mnie widział, widział Ojca. Każdy psycholog dzisiaj wie, że najlepiej ludzie jakby przyswajają wiedzę widząc coś. Lepiej jeden raz zobaczyć niż 100 razy usłyszeć. I to jest absolutna prawda w każdej nauce. I Jezus, który stworzył psychikę człowieka, wie, że człowiek widzi i zapamiętuje to, co uczy się i zapamiętuje to, co widział. I on mówi, kto mnie widział, Ojca widział. Czytając o Jezusie, nam się objawia obraz Ojca, który wciąż jest w ukryciu. My go nie widzimy, my go aż tak nie znamy, ale Jezusowi zależało objawić nam absolutne źródło troski, miłości, pocieszenia i cudów. I do tego Ojca Jezus prowadzi, kiedy ty przyjmujesz Jezusa jako Pana, jako Zbawiciela, wyznajesz w Nim, w Jezusie Pana, Jezus ciebie przyprowadza do Ojca w niebie i zaczynasz być z Nim jedno, zaczynasz być w jedności z Nim. Pomódlmy się, ja chcę się pomodlić teraz, żeby Ojciec w niebie objawiał się Tobie, żeby Jego miłość Ciebie dotykała, żebyśmy my poznali, że Jezusowi nie chodziło o religię, nie chodziło o to, żebyśmy my po 100 razy zastanawiali się, jak prawidłowo wierzyć w tej kwestii czy w tamtej. Jezusowi bardzo zależy pojednać nas z Ojcem, żebyśmy my byli, będąc w Jezusie, mogli przychodzić do Ojca i brać z tego tronu łaski absolutnie wszystko, czego potrzebujemy dla życia i pobożności. Drogi, kochany Ojcze, objaw się teraz każdemu, kto słucha. Dawaj nam objawienie tego, kim jesteś i jaki jesteś. Ucz nas i prowadź nas. W imieniu Jezusa proszę. Prowadź nas. Objawiaj się nam i dawaj nam dotykać Twojej miłości. Pozwól nam, byśmy my dotknęli Twoją miłość. Napełniaj nas swoją miłością. Niech każdy, kto słyszy teraz i słucha, przeżył dotyk Twojej miłości. Niech Twoja miłość napełnia nas. W imieniu Jezusa proszę. Amen.